Jeżeli kiedykolwiek zdarzyło się Wam wstać rano z opuchniętą twarzą, wstajecie, patrzycie się do lustra, ojeju, co się stało z moją buzią? No jak ja wyjdę? To ten filmik jest dla Was, bo w tym filmie pokażę Wam kapitalny, bardzo szybki, króciutki sposób, w sumie masażyk, aby tej opuchlizny się zupełnie pozbyć. A ja jestem Agnieszka, witam na kanale Rytmy Natury, jestem dietetykiem oraz instruktorem jogi twarzy. Jeżeli uważacie, że moje filmiki są pomocne, to zachęcam do postawienia mi wirtualnej kawki, tylko wirtualnej, bo tradycyjnej nie piję. Link do kawki jest w opisie. Dziękuję również za zakup moich kursów, diet i poradników. A zatem przechodzę do tego wspaniałego masażu. Najpierw oczywiście musimy udrożnić węzły chłonne i w tym celu poklepiemy sobie najpierw węzły, które znajdują się pod pachami. Tutaj będę klepała, więc pewnie będzie zła jakość dźwięku, bo tutaj się znajduje mikrofon, ale to nie szkodzi. I robimy takich oklepywań trzydzieści razy, najpierw z jednej strony. No chyba było trzydzieści, niemniej ma być tych oklepywań trzydzieści i teraz z drugiej strony. Ok, to zrobione. I teraz tutaj masujemy te wnęki, żeby limfa z opuchniętej twarzy nam tutaj łatwiej spływała. Teraz bardzo ważną czynnością, a bardzo zaniedbywaną jest zainteresowanie się tyłem głowy, czyli karkiem. Troszeczkę głowę pochylamy i masujemy z tyłu jedną stronę tak z dziesięć razy. Robimy to dosyć mocno, żeby krew i limfa zaczęła krążyć. I teraz pokazuję, trzymamy się tutaj za szyję i takim ruchem robimy również kilka razy. Przesuwamy rękę po szyi, a głowę przekręcamy. Mam nadzieję, że to jest jasne. Gdyby było niejasne, to będę tłumaczyć kilkakrotnie.
I teraz z drugiej strony również masujemy kilkakrotnie i w ten sposób. Wow, jak fajnie czuć, jak ten kark jest ciepły, gorący, jak to wszystko tutaj zaczyna nam fajnie krążyć. I teraz też troszeczkę pochylamy głowę i ruchami okrężnymi palców masujemy nasadę naszej czaszki. Tam, gdzie czaszka łączy się z szyją. Tutaj są te miejsca, takie dwa zagłębienia z tyłu. Wow, no teraz oczywiście jasność umysłu, od razu lepiej będzie mi się wypowiadało i <laughs> lepiej będę nagrywała ten film. Spróbujcie, to jest super, ale to nie koniec. Przechodzimy do kolejnego ruchu. I teraz czas na nasze uszy. Robimy sobie z palców literkę V i kilkakrotnie, tak około dziesięć dwanaście razy przesuwamy góra-dół, dosyć mocno. O, super, super, naprawdę wspaniale. Już czuć, że to wszystko nam ładnie z twarzy odpływa, ta nagromadzona limfa. I teraz łapiemy się za uszy, za płatki uszów i od góry do dołu sobie w ten sposób rozmasowujemy. Nie bójcie się, przez to uszy nie staną się odstające. Absolutnie nie. I teraz kolejny ruch. Górę ucha stykamy z dołem ucha, z poduszeczką tą dolną ucha. Trzymamy kilka sekund i tak robimy ze trzy razy.
No teraz to już w ogóle czuć wspaniale, jak, a jakby no, głowa była nowa, jakby była zupełnie inna, coś wspaniałego. I teraz również robimy literkę V z palców i podnosimy uszy do góry. I przytrzymujemy tak kilka sekund. Robimy tak kilka razy. I ten ruch, oprócz tego, że działa właśnie na odpływ nadmiaru limfy w naszej twarzy, to jeszcze wspaniale twarz liftinguje. I jeżeli dodacie do tego taki ruch unoszący całą twarz do góry, tego nie będzie widać. Musicie sobie to wypracować. To naprawdę działa kapitalnie. I w dół. I w dół. Tak, to naprawdę działa rewelacyjnie. I w sumie to by było tyle tego masażu. Dodać można jeszcze obkręcanie głowy w prawo i w lewo. I trzymamy tak kilka sekund i uchem do ramienia. I na koniec rozciągniemy sobie jeszcze mięsień obojczykowo-sutkowy, tak zwany M O S. Czyli trzymamy tutaj ręce na klatce piersiowej i unosimy głowę do góry, aby zintensyfikować ten ruch. Można jeszcze robić taki dzióbek do góry, tak zwane całowanie sufitu. I trzymamy tak około dziesięciu sekund.
I oprócz tego, że to cudownie rozciąga klatkę piersiową, to działa przeciw wszelkim obwisom, bowiem działamy na mięśniu i rozluźniamy go w ten sposób. A jeżeli mięsień jest spięty, to niestety on ciągnie te nasze tkanki w dół i z tego tytułu powstają wszelakie obwisy. Także oprócz tego, że ten masaż pomaga pozbyć się porannej opuchlizny, to działa również liftingująco. Przetestujcie i dajcie znać, jak działa. A jeżeli chcecie podziałać kompleksowo na swoją twarz, to gorąco polecam mój kurs Odmładzająca joga twarzy, w którym są wszystkie ćwiczenia na każdy obszar twarzy i szyi. Serdecznie pozdrawiam i do kolejnego filmu. Pa, pa!